Zły wybór agenta może Cię kosztować dziesiątki tysięcy złotych. Sprzedaż nieruchomości to dziś transakcja o wysokiej stawce, a nie casting na przypadkowego pośrednika. Dlatego zanim podpiszesz umowę, zadaj agentowi kilka kluczowych pytań. Pierwsze, jak będzie wyglądała strategia sprzedaży mojej nieruchomości? Jeśli odpowiedź to wystawimy ogłoszenie, uciekaj. Dobry agent powinien mówić o analizie rynku, konkretnej grupie docelowej, mediach, materiałach wizualnych, planie komunikacji, harmonogramie działań. Jeśli usłyszysz ogólniki, to znak, że nie ma planu, a bez planu jest przypadek. Po drugie, na jakiej podstawie wyceniacie nieruchomość? Dobrze, jeśli agent zna ceny ofertowe. Świetnie, jeśli zna transakcyjne. Idealnie, jeśli potrafi powiedzieć, dlaczego Twoja nieruchomość powinna kosztować tyle, ile mówi. To jedno z najważniejszych pytań, bo dziś nie chodzi o to, ile chce właściciel, tylko o to, ile jest warta nieruchomość w oczach rynku. Po trzecie, jakie materiały marketingowe są w standardzie? Czy będzie profesjonalna sesja zdjęciowa, czy zostanie przygotowana architektura komunikacji, czy będą kanały płatne, kampanie, działanie offline? Bo dziś nie wystarczy być widocznym, trzeba być dobrze pokazanym. I to decyduje, czy telefon zadzwoni, czy nie. Po czwarte, jak będzie wyglądał proces od A do Z? Czy agent weryfikuje klientów, czy będzie obecny na prezentacjach, czy pomoże w dokumentach, negocjacjach, umowie przedwstępnej, współpracy z notariuszem. Im bardziej konkretny agent w odpowiedziach, tym większa szansa, że sprzedaż przebiegnie sprawnie, bez niepotrzebnego chaosu.